Hejka, witam Was w kolejnym odcineczku z Overwatcha. Pobieramy dowodzik standardowo. Szybciutkie pobieranie. Zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie ten cesik magiczny. Czy będą jakieś świry, czy nie będzie. Już nam się kończy pobierać i oceniamy dowodzik. Bęk! Ładowanko Overpass. A czemu tak jest napisane uproszczone? Co? Co? <laughs> Dobrze, turniejowy jest napisane albo skrzydłowy. Pierwszy raz się tak spotykam, żeby było uproszczone napisane. Jakiś bóg się tutaj wkradł, chyba. Dobra. Jak tutaj się wszystko prezentuje? 7-3. Drużyna podejrzanego przegrywa. Sam podejrzany 10-8 staty? No takie, no nie najgorsze. Nie najgorsze, jak na 10 rund. No i zobaczymy, co nam pokaże. Lecie tutaj na kosie. Na kosie? Dlaczego na kosie on leci? Jest pewny, że jest tutaj czysto. Tak, on to już dawno wiedział, że tutaj na pewno jest czysto. O, WH nie działa w plecy, ale słuchawki działają, więc usłyszał. No i bęk. Czyli widzimy, że tutaj szybciochem mu poszło. Zobaczymy, czy będzie tak cały meczek latał na kosie, czy to było jednorazowe. O pany, ale cię tu laguje, ziomek. Ziomek, laguje cię strasznie. Tam już dwa boty w drużynie przeciwnej są w ogóle. Poddali się, no wyszli z meczu, stwierdzili, że nie będą... No. <coughs> O Jezus. Ładne skaniki. Także wie, co skanować, gdzie skanować, w którym momencie ma takie idealne wyczucie czasu. Wie, kiedy przeskanować. No i oczywiście na kośćce leci, czy będzie tu... No i kolejny, kurde, piękny skan. Przez kamienne mury. Leci po kolejne fragi, po kolejne fragi. Ciekawe, czy się odpalił dopiero teraz, bo jego drużyna przegrywała? Czy od samego początku latał odpalony? No i myślę, że raczej od samego początku. Raczej tak mi się wydaje, ale jak było, no to nie wiem. No nie wiem. Nie dali mi okazji tutaj podejrzeć. O, zatrzymał się na chwilę. Jakiegoś może bunny hopa chciał wgrać. Tylko coś nie wie, jak to działa jeszcze. Co on tutaj robi?
Może mu myszka się odłączyła? O, jednak działa. Coś chyba sam nie wiedział, co robi. O, proszę, no i jest popis tutaj. Bunny hopa nawet. Fleszy nie na niego, proszę, jeden skanik, zaraz tu jeszcze będzie skanował kolejny skan. Wow, na tym overpassie to chyba przez wszystko można skanować. <laughs> Przez wszystko da się skanować tutaj. Na to wygląda. Tylko trzeba mieć idealne wyczucie czasu, kiedy to zrobić. Tak jak tutaj nasz podejrzany. No i tutaj też będzie skanował. Czeka. Ale się nie doczekał, bo diament go, kurde, prześcignął. I to jemu się udało zdobyć tego fraga. Co teraz nasz podejrzany wykmini, gdzie pójdzie, czy kogoś zabije, czy znowu mu pozabierają. No, chyba ciężko mu się gra. Mam wrażenie, że to chyba ma ze słabego kompa jak na cheaty. I mu ledwo działają. No trzeba popatrzeć, tak, gdzie są przeciwnicy, dać info swoim. A może to jeden i drugi jest odpalony, bo tutaj jego kumpel też przecież wpatrzony w ścianę. No, czyli topór też może być odpalony. Skoro stoi pół rundy wcelowany. No, tak by mi to wyglądało. Tak by mi to wyglądało. Stoi pół rundy wcelowany w ścianę, po prostu na całą mapkę ma podgląd i sobie obserwuje, co się dzieje. O, widzę, movement jest. Jest movement. No, to już z kosą czeka. Ale jednak nie, jednak autoszmata wygrała. Nie chciał ryzykować aż tak. Mi się wydaje, że to jest mecz jakichś cheaterów w ogóle, że pięciu kumpli się, kurde, po szkółce, wiecie, umówili na kanterka, na cheatowanko. No i tak to działa tutaj. Tak mi się wydaje. Dobra, na info. Topór. No patrzcie, jaki wcelowany tam kuka patrzy. I czeka, czy ktoś mu przejdzie, czy nie przejdzie. Czy zabije, czy nie zabije. Podejrzany znowu skacze, nie wie, co chce zrobić. Patrzcie, ale to jest teamwork. On zamiast sam chodzić na fragi i zabijać, on daje kumplom info. Widzicie? Widzicie? I wtedy kumple chodzą wcelowani. No i teoretycznie nie będą jego zgłaszać, tylko jego kumpli. Ale jak ktoś jest taki jak Siaśka, że zgłasza pięciu w drużynie, no to wtedy no, każdy będzie podejrzany. No i gituwa.
No i co teraz podejrzany zrobi? Czy się tu zatrzyma? Wydaje mi się, że będzie czekał, aż gdzieś zobaczy, że podjeżdżają. No tutaj już widzi gdzie się ustawić. Widzi, że tu pod B ma czyściocha. I pewnie Feniksem zaraz, no z toporem razem zresztą. Dwa kumple. Lecą na plecy teraz. O, jeszcze go zablokował. Ajajaj, chyba już się nie lubią. Znaczy, jak z kusami w ogóle oni... Jezus! 100% to są, kurde, jakieś... Jezus. Nie mogę z takich ludzi, naprawdę. Dwóch kumpli. 100%, nie? I <laughs> jeszcze desy tu robią. Czekają, no wyjdź, no wyjdź mi. Czy będzie kosy, czy nie będzie kosy? Wydaje mi się, że za słaby movement mają. A to już też zostali zauważeni. I teraz Pelikan będzie próbował chyba ich dojechać. Ma też info od swoich ziomków, gdzie te taki stoją. No jednak. Topór zabił. To, o, uciekł ten celownik. <laughs> Ale kosy się nie udało, także są botami. Nie dość, że cheaterami, to jeszcze są do tego botami. Oni chyba tylko w dwójkę kumple, tak mi się wydaje. Bo w sumie w dwójkę grają cały czas. Tak się skradają, reszta teamu nie. <laughs> A, już spotkanie kolegów. Dawaj, chodź, idziemy do A. Idziemy do A. Znowu jakąś kosę spróbujemy. Albo nie, dawaj, wracamy do B. <laughs> A podejrzany nie wie, co zrobić, czy zwołać kumpla, czy nie, czy biec za nim, czy nie. Wganianego się tutaj bawią. Nie, to ja ich zgłaszam dosłownie za wszystko. Za wszystko, co się da, ich zgłaszam. Razem z tym trollowaniem, bo... No bo słabo się zachowują. Nie dość, że latają odpaleni, to jeszcze widzicie w jaki sposób. No nie jest to fajne. I teraz tylko wychylą i pek, pek, trzy hedziki. No i tyle. Naprawdę, współczuję terrorystom, że musieli trafić na takich imbecyli. Serio. Ja na szczęście bardzo dawno nie trafiłam na cziterów, bo nie gram rankedów już. Dlatego kurde nie wiem, jak to jest mieć cheatera. Co on może tak przeskanuje tą kosą, rzuci go. Jest jeden. I czy będzie kolejny? <laughs> Jaki łeb. Będzie teraz czekał. No woła go, no wyjdź, no wyjdź.
I czy wyjdzie mu pelikan, czy mu nie wyjdzie? Chyba nie wyjdzie. Nie, nie jest taki. O, chociaż... No i pięknie, jeszcze go zabił superancko. To mi się podoba. Cheaterów trzeba gnębić. Bo to są dziady. To są dziady. No i podejrzany znowu. Stoi. Powtórka z rozrywki. Co runda. Stoi w miejscu, nie rusza się, a zaraz biegnie na info. Kanarek już sobie padł, odleciał. O, wow, wow. Chyba coś mu nie pykło tutaj. Chciał wskoczyć i sobie plusknął do wody. A terroryści longiem idą. Tam w sumie czysto, nikt nie trzyma tego longa. Nikt nie trzyma tego longa. Nie wiem czemu, skoro mają dwóch odpałów w teamie. Wszystko wiedzą. No jeden awczy, co prawda, ale już się otrząsnął. Otrząsnął się. No topór tam robi robotę. Jezus, oni są naprawdę nienormalni. Co to jest za przyjemność grać odpalonym i czekać z kosą co rundę, aż ci wyjdzie przeciwnik, jeszcze go nie zabijać. Ja nie wiem, mi się wydaje, że taka osoba nigdy w życiu nikogo, kurde, kosą nie zabija w kanterku. No i musi na cheatach spróbować, bo skoro normalnie mu się nigdy nie udawało, no to może przy odpaleniu się uda. Także oczywiście zgłaszam go za wszystko, za co się tylko da. Oczywiste, oczywiste, oczywiste i oczywiste, bo też przeszkadzał, bawił się w ganianego ze swoim kumplem, więc to jest według mnie przeszkadzanie. To jest przeszkadzanie, bo nie powinien tak robić. Może jego teammate'om się to nie podobało, że zamiast fragować, on się bawił w ganianego z kumplem. No trudno. Dobra, czekamy na kolejnego Overwatchika. Myślę, że w miarę szybko tutaj powinien nam się pojawić. Zobaczymy. Tutaj jeszcze w aktualnościach, pewnie już też wiecie, zmiana o tych kluczach, że jeśli teraz kupimy jakiś klucz do właśnie pojemników, no to wtedy nie możemy tego sprzedać, już zostaje to przypisane do naszego konta, więc no chcąc nie chcąc musimy otworzyć ten pojemnik albo trzymać sobie klucz, nie wiadomo po co, bo już go nie sprzedamy, tak jak to kiedyś było. Wydaje mi się, że spoko zmiana. Że spoko zmiana.
Tutaj naklejeczki, już oglądaliśmy je też ostatnio. Otworzyłam, kurde, jeden pojemnik i wiecie, co mi wyleciało? Zaraz wam powiem. I kurde, ta naklejka mi wyleciała. Ta naklejka mi wyleciała. To jest chyba, no taka jedna z tych gorszych. Seryjnie. To już bym wolała i tom, i tom, i tom, i nawet tom. A musiało mi wylecieć to. Nawet to za późno jest spoko. Za stary na to też jest lepsze niż kurde ta powściągliwość. A mi wyleciała, no i mam sobie, może kiedyś na coś nakleję. A na razie będę ją trzymała. Tutaj pojemniki, tutaj chyba też je oglądaliśmy. O, toksyczny, dla mnie idealna. Powinnam mieć taką i sobie ją nakleić na coś. Ale zdecydowanie ta jest ładniejsza, taka folia by się przydała. Ale już nie otwieram tych pojemniczków, to było takie w sumie jednorazowe, tak mnie na live skusiło, żeby otworzyć, żeby przetestować, co mi wyleci tutaj z tego pojemnika nowego. Wszedł nowy, no to trzeba otworzyć, trzeba przetestować. A tutaj co jest? O, jaki słodziaśny jednorożec. Dobra, ja resetuję CSK w takim razie, skoro tutaj nic nam się nie pojawia. Quitujemy. I włączam jeszcze raz. Myślę, że teraz powinno nam się pojawić. Już troszkę czekamy. Także powinno być. A czy będzie? O, ja normalnie przy każdym odpaleniu CS-a mam nagrodę pedeków. Przy każdym odpaleniu CS-a. No i mamy Overwatcha, pobieramy. Także no fajnie w sumie, nie? Bo to jest takie coś, że kurde, udało mi się złapać cheatera jednak. Skoro dostałam te pedeki, no to fajnie, że robimy te Overwatche. No i że słusznie, co nie? To jest takie potwierdzenie, że warto je robić. Bo jednak coś tam jest to sprawdzane później. No i są ci ludzie banowani. Zobaczymy, co nam teraz kanterek tutaj przyniesie. Czy będzie turniejowy? Raczej turniejowy, bo się tak dłużej pobiera. Oceniamy. No i Dust 2 turniejowe. Dust 2. Klasyk, kurczę, bym powiedziała nawet. Dobra. No, wczytuj się. Wczytuj się. Są dźwięki. No i nie. Nie. Mam nadzieję, że on troluje. Mam nadzieję, że troluje i wcale on nie jest kręciołkiem.
<sighs> No ale niestety. Widzę, że antyterroryści w ogóle stoją na respie. Nie ruszają się. W ogóle nawet nie przechodzą przez tą bramę. Bo chyba nie mają szans w ogóle przez nią przechodzić. Topór tam już pierwsze fragi na longu. Ale podejrzany leci do niego. No jak? No 9-2 wygrywają sobie terroryści. Podejrzany pewnie naciupane. No sporo. 24 fragsy naciupane. Tutaj ewidentnie kieruje swoją drużynę. Zastanawiam się, czemu oni nie wyrzucają takich ludzi. Dlaczego? Co to jest za przyjemność grać cheaterem? Wygrać mecz, który i tak nie będzie brany pod uwagę później, bo zostanie on cofnięty. No bez sensu, naprawdę bez sensu to jest. Ale jak widać ludzie lubią chyba. Jak im cofa mecze i tracić swój czas po prostu. Ja już bym wolała nawet wychodzić z takiego meczu bana dostawać, niż miałabym grać z takim kimś. Naprawdę, jestem tak kurde negatywnie nastawiona do tych wszystkich cheaterów. Seryjnie. Nawet jak ktoś kurde chociaż raz się odpalił, jak miał na cheata na swoim kompie, no to i tak już jest dla mnie cheaterem. I zawsze nim będzie. Masakra. Ale chociaż dobrze, bo się tak nie kręci, wiecie, tak mega, mega, mega szybko, tylko idzie sobie wcelowany w tą ziemię. No i jest w miarę spoko, nie? W miarę spoko jest. O, nawet się podniósł na chwilkę. Kopnął na swoich kumpli. No i tutaj sytuacja ta sama, antyterrorysty nawet się nie ruszają, no bo nie mają sensu, nie ma w ogóle po co się ruszać, skoro mecz przegrany. Mecz przegrany. Tam już paka na B będzie plantowana. Trójka jak zwykle na respie. Dzięcioł wyciąga jeszcze z A. No ale poległ. Tylko jednego fraksa zrobił. Dzięcioł tutaj taki odważny. 6 fragów ma. I odważny sam tam na longa wbiega. No i już, i już. Oni wszyscy w kupie, ale chyba mu nie dadzą rady. Chyba nie dadzą rady. O, zatrzymał się. Konfiguruję dalej. O, jeszcze się zabijają. Cedeki. Oni już po prostu... Część z nich pewnie odeszła od komputera. Część z nich tak się zabija. <laughs> Już są stiltowani na maksa pewno.
No i na co on czeka? Na co on czeka? Skoro i tak nikt mu nie przychodzi od tylu rund, to dlaczego teraz miałby przejść? Ale on ma nadzieję. Ma nadzieję, że kurde będzie tutaj fragował. Ale nie jest odważny, bo zamiast pójść kurde od razu na respa ceteków, powybijać ich wszystkich, to nie, on będzie stał na swoim respie, on będzie czekał, aż to jemu wejdą pod celownik. Cyka się. Cyka się. Wiesz, jak tam by wszedł, kurde, w pięciu, to by zginął. Ja musi tak delikatnie, po cichutku podchodzić, tak wiecie. No i skanik głowa także. Także norma. No i patrzcie, i Overwatch, i znowu dwóch cheaterów. Czy to się kiedyś skończy? Czy kiedyś, kurde, skończą się ci odpaleńcy? Czy to już tak będzie zawsze, zawsze, zawsze? W takim stopniu oczywiście. Bo tak, no, całkowicie to no nigdy się nie skończy. Zawsze, zawsze będą odpaleńcy, ale kurczę, czy chociaż no tak w znacznym stopniu mogłoby się to zmniejszyć? To mnie zastanawia. Co by trzeba było zrobić? Nie wiem, powinny być jakieś kary więzienia chyba za to, naprawdę. Cheatujesz, idziesz siedzieć, no bo to jest, no, oszustwo, jakby nie patrzeć, tak? Więc tak powinno być. Ja bym tak wprowadziła. Karę pieniężną, kurde, jeszcze żeby do więzienia szli. No i podejrzany tutaj. Jeden za drugim, czy będzie ejsik? Nie ma ejsika, nie udało mu się. Patrzcie, jaki bot cheater. Kolejny cheater, który jest słaby. Po prostu mogiereczka nie szła bez cheatów, nie potrafi się nauczyć grać w tego kanterka, no to musiał się chłop jakoś poratować, no albo kobieta, bo tego też nie wiemy. Musiał się ktoś z nich poratować. I mówi, teraz będę dobry, teraz będę lepszy. Zrobię później screena pod tabem i kurde pokażę kumplom, patrzcie, wykręciłem 40 fragów na rankedzie. I tak to będzie wyglądało. 100%. Będzie powiedział, wow, ale ty jesteś dobry, wykeruj mnie. <laughs> No i ostatnia runda, na 90% ostatnia, w sumie na 99% ostatnia runda. Bo że tutaj podejrzany się nie ruszy. <laughs> O, jakieś drygi. Jakieś drygi już z respa ma. Tam HP powoli, powoli schodzi teteką. Nie wiem, czy sami się palą, czy sami się obijają, czy o co chodzi. No a podejrzany Pipka siedzi na respie, boi się wejść. <laughs> Cyka się. Ewidentnie. Ale jego teammateci sobie radzą. Nie wiem, czy też są odpaleni, czy nie są odpaleni, ale sobie radzą. Tam Bulldog fraguje, bo mu wszyscy tunelem zaczęli wychodzić. No i jeszcze Delta z AWP-ką na respie. No, w sumie to też ludzie tak robią na tym daście właśnie. Bardzo, bardzo lubią tak robić właśnie ludzie na daście, że do ostatnich sekund, kurde, stoją na respie i to nawet nie mówię, jak się gra z cheaterami czy coś, mówię po prostu normalnie na meczach. To jest słabe. Stać całą rundę na respie wcelowanym w mida. Takie 2 na 10 bym powiedziała. No podejrzany tutaj skacze jak sarenka, no doczołgał się na to B. I leci. Leci chyba po deltę. Coś mi się tak wydaje. Jak go teleportuje w ogóle, to jest hit. Nienawidzę takich ludzi. No i zakończy ten mecz. O, jeszcze Dzięcioł popełnił samobójstwo, a podejrzany zakończył ten cudowny mecz. Także oczywiście wspomaganie celowania, wspomaganie widzenia. Tutaj nic takiego chyba nie miał. No i też nie przeszkadzał umyślnie, bo nie trollował tak jak ci na overpassie. Także przesyłamy werdykt. Ja dziękuję Wam bardzo za obejrzonko tego Overwatcha i też je róbcie, łapcie cheaterów razem, kurde, ze mną. Życzę Wam miłego popołudnia i widzimy się za tydzień. Papatki!